Miejscowe knieje kryją w sobie atrakcje nie tylko natury kulinarnej, ale również, jak Państwo widzą, estetycznej. Po te krasnale przyjeżdżają tutaj masowo germańscy bracia i wywożą je na zachód. Ale my skupmy się na gotowaniu. Proszę Państwa, w garnku tutaj na maśle dość drobno pokrojona cebula, która ma się lekko zeszklić. I grzyby, bo to będzie zupa grzybowa. W tym wypadku, proszę zobaczyć, bielutkie prawdziwki, ale to może być też zupa z grzybów mieszanych, mogą być nawet same podgrzybki. I teraz pozostałe składniki, bardzo proste. Żółtka, mąka, słodka śmietana tutaj, to białe to słodka śmietana, a to zielone to natka pietruszki i jeszcze tutaj, proszę Państwa, porto. Dobre porto, ja pozostanę w kapeluszu, bo boję się ogromnej rzeszy kleszczy, która tutaj hasa dookoła. Więc tak, do cebuli i masła wrzucam grzyby. To wygląda dokładnie tak. W tej chwili trzeba to lekko rozmieszać, zwiększyć ogień i dać temu spokój na 10 minut. Niech się poddusi. 10 minut. Grzyby wyglądają nam na gotowe, znaczy na gotowe w tym etapie. One puściły swój sosik, więc możemy teraz posolić je, tylko nie dużo soli, bo tu będzie jeszcze jeden składnik, o którym wcześniej nie powiedziałem. Tutaj w garnku, proszę Państwa, spoczywa wywar. To jest wywar jarzynowy. Broń Boże, nie używajcie Państwo mięsnego, ponieważ intensywny smak wywaru mięsnego zabiłby nam smak grzybów. Ja ugotowałem taki bulion jarzynowy, ale jeśli będą się Państwo posługiwać kostką, a nie oszukujmy się, kostki są jednak przydatne w kuchni, to jest taka kostka grzybowa, więc to by jeszcze dodatkowo wzmocniło nam smak całej zupy. Dobrze, pieprz oczywiście musi być świeżo zmielony jak zawsze, on ma wtedy więcej aromatu. I teraz mąka, ponieważ to będzie zagęszczacz naszej zupy, zwykła mąka, którą tutaj wrzucę i rozprowadzę. O, tak, coś, jakiś taki substytut zasmażki. I teraz już, proszę Państwa, zdejmując całość na razie z ognia, wleję nasz bulion jarzynowy. Mieszając, żeby nam się nie zrobiły grudy i stopniowo wlewając. Tak. Dobrze. Jest w porządku. I teraz stawiam to z powrotem na gazie i kolejna przerwa, tym razem pół godziny. To się musi jeszcze pół godziny gotować.
Jest wiele sposobów na przechowywanie grzybów. Najprostszym, a zarazem stosunkowo mało popularnym w Polsce jest mrożenie ich. Trzeba grzyby po prostu oskrobać ze ściółki, nie płukać, wsadzić do jakichś worków plastikowych bądź koszyczków i wsadzić do zamrażarki. Można również grzyby marynować. No wszyscy wiedzą, jak wyglądają i smakują marynowane grzyby. Tutaj mam grzyby w solance. Grzyby się, <clears throat> znaczy w słonej zalewie, solanka to zbyt radykalne słowo. Grzyby się najpierw obgotowywuje w lekko zakwaszonej, osolonej wodzie, a następnie w osolonej wodzie pasteryzuje. Wsadza się taki słoik do piekarnika, najprostsza metoda pasteryzacji. O, tak mi tu psyknęło, to znaczy, że słoik był dobrze zamknięty i zaraz sprawdzimy. To są, proszę zobaczcie, jaki dorodny, landszaftowy prawdziwek. Życie lekko słony, ale jędrny i całą dobroć swoją zachował. I taki grzybek to idealne preludium przed zupą grzybową, która, jak czuję, już nam dochodzi. Więc idę do niej. Przystępujemy do czynności ostatecznych, więc teraz porto. Zdejmujemy pokrywkę, o jak się dymi. Porto, proszę Państwa, fantastycznie współgra ze smakiem grzybów. Anglicy, którzy żłopią porto, ale nie jedzą grzybów, nie wiedzą, co tracą. Dolewam tutaj więc porto. Dobrze. Teraz trzeba zmniejszyć pod tym ogień i do żółtek dodaję śmietanę. Nie, zrobię to na odwrót. Do śmietany dodam żółtka. Dwa żółtka to jest śmietanka. I tym zagęścimy zupę i musimy to wlewać na małym ogniu. Nie można tego zagotować, bo nam się wszystko zważy. A dzień dobry, jest i nasza leśna szarża.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, pan Jarosław Daszbur, pan Jarosław Kowalski, leśniczy, leśnictwo Morzyce, nadleśnictwo Wałcz.
Dashboard. Wszystko się zgadza.
Uczyłem się tego tylko 40 minut, ale powiedziałem dobrze.
Ekstra. Dobrze, super.
Panie leśniczy, panie Jarosławie, jeśli mogę się tak do pana zwracać, będzie pan musiał spróbować tej zupy, nie ma wyjścia.
Oczywiście.
Cieszy się pan bardzo? Dla leśnika to pewnie... Dla leśnika, dla leśniczego to grzyby to żaden rarytas.
Nie nowość.
Żona robi...
Ale spróbujemy pańskiego produktu.
No a tu się tylko tym różni, że jest pewnie, że jest odrobinka alkoholu. A grzyby i alkohol to dobre połączenie. Prawda?
Raczej tak.
Nawet w zupie. <laughs> Już panu daję.
Działa na odtrutkę.
Proszę bardzo. Jest i łyżka.
Wie pan co? A może pan też zje?
A ja pierwszy, <laughs> rozumiem, rozumiem. Zbierałem, proszę Państwa, tylko grzyby, które mają sitka, nie blaszkowe, prawda? To jest gwarancja, że się człowiek nie zatruje. To były same borowiki. Mówię to panu teraz w największej tajemnicy.
Krem z borowików.
No, taki krem, nie do końca, ale zupa z borowików. No to spróbujmy.
Dobra.
Dobra? Super.
Dla mnie dobra. Proszę Państwa, no jest dobra.
Jest dobra.
Jest po prostu dobra. Odrobinę porto, to wszystko, co Państwo widzieli i taka zupa, sukces kulinarny gwarantowany.
Na pewno.
Teraz trzeba będzie to nadleśniczemu ugotować, myślę.
Z miłą chęcią.
<laughs> No właśnie.
Wezmę troszeczkę dla niego.
O, trochę zupy dla nadleśniczego. A dla Państwa, jeśli sobie Państwo sami zrobią. W tych okolicach szczerzył zęby wał, wał pomorski i ślady tych wydarzeń są widoczne do dziś na każdym kroku. Lufa tego czołgu skierowana jest na zachód, mimo że jesteśmy już w NATO, zamiast roztrząsać tę trudną okoliczność, lepiej naprawdę zająć się gotowaniem i tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Do widzenia Państwu. Na dole są napisy, ja jestem na górze, kłaniam się nisko.